Zobaczcie, jak wygląda rower Kross Level siedem zero z rocznika dwa tysiące osiemnastego. Mamy tu do czynienia z aluminiową ramą wykończoną w czarnym macie z niebieskimi oraz szarymi akcentami. Koła w rozmiarze dwadzieścia dziewięć cali oraz napęd dwa na dziesięć, amortyzator RockShox Recon z blokadą skoku i hamulce tarczowe Shimano. Rama została wykonana z aluminium Superlight. Stop ten dzięki obróbce termicznej charakteryzuje się wysoką sztywnością i wytrzymałością na przeciążenia, a co najważniejsze niską wagą.
Dodatkowo w najmniej narażonych miejscach rurki ramy są potrójnie cieniowane dla zmniejszenia jej masy. W rowerze, w zależności od rozmiaru, zastosowano kierownicę w rozmiarze siedemset oraz siedemset dwadzieścia milimetrów. Dźwignie hamulców to M trzysta dziewięćdziesiąt sześć od Shimano oraz manetki z segmentu Deore, w tym wypadku M sześć tysięcy. Hamulce w tym modelu to także wytwór znanego japońskiego producenta wędkarskich kołowrotków. Zarówno na przodzie, jak i na tyle znajdziemy B R M trzysta dziewięćdziesiąt pięć. Na wstępie powiedziałem, że rower ma koła w rozmiarze dwadzieścia dziewięć cali, ale uściślając miałem na myśli ten rower w rozmiarze L. Jeśli wybraliście rozmiar ramy S lub M, mogliście dobrać koła w rozmiarze dwadzieścia siedem i pół cala lub wspomniane dwadzieścia dziewięć. Same koła zbudowane zostały na obręczach W T B S T P I dwadzieścia trzy opartych na piastach M sześć tysięcy dziesięć od Shimano. Opony to całkiem zacne Schwalbe Rapid Rob o szerokości dwa i jeden. Siodełko, które oglądacie, to model Kross V L czternaście osiemdziesiąt dziewięć. Obie przerzutki to Deore z serii sześć tysięcy. Korby i suport to seria M T pięćset, natomiast kaseta H G pięćset. Na koniec jeszcze słowo o przednim widelcu. Jest to wspomniany wcześniej RockShox Recon T K o skoku sto milimetrów z blokadą skoku w manetce. I to już chyba wszystko na temat tego modelu. Jeśli film Ci się podobał, subskrybuj kanał i wciśnij dzwoneczek, a jeśli jesteś użytkownikiem tego roweru, podziel się swoją opinią na jego temat w komentarzach pod filmem.